Hej, witam was bardzo serdecznie po małej przerwie, z tej strony CyberZerg, a dzisiaj będzie tak dosyć nietypowo, bo jesteśmy w Central Parku w Nowym Jorku. Ja mam ze sobą najnowszego Nexusa 7 od Google'a i Asusa, jest jeszcze świeżutki w pudełku, więc jak się pewnie domyślacie, dzisiaj będziemy się tego pudełka pozbywać. Samo pudełko, jak widzicie, nie zmieniło się jakoś diametralnie względem poprzedniego. Temat mamy ten sam, czyli na froncie widzimy część tabletu symbolizującą siódemkę. Zmieniła się na pewno tapeta na Nexusie, tło z szarego na niebieskie i logo z logo Nexusa na logo Google. Ok, bierzmy się za rozpakowanie. Oczywiście na początek ściągamy tekturkę, która oplata pudełko. Pudełko jest pewnie zaplombowane, także może być mały problem, bo nie mam ze sobą nic ostrego. <laughs> Swoją drogą robić unboxing i nie zebrać nożyka to naprawdę trzeba być mną. No ale nieważne, mam tylko nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzę. No, także po krótkim siłowaniu z tasiemką możemy ściągać górne wieczko pudełka. No i jest, nowy Nexus. Odłożę go sobie na razie na bok, fajnie by było, gdybym nie zjechał z kamienia. A no tak, jasno, oczywiście musiał mi zrobić na złość. A w pudełku mamy jeszcze ładowarkę, w moim przypadku oczywiście amerykańską. Całą masę wszelkiej makulatury, czyli instrukcji obsługi i tak dalej, i tak dalej. Oraz standardowy dla Androida kabelek micro USB. Ok, w pudełku już chyba więcej nic nie mamy, jeszcze się upewnię tylko. No tak, to jest wszystko, co było w tym pudełku. Także zajmijmy się teraz samym Nexusem, zdejmijmy sobie z niego folię. Ops, coś tu widzę, że Nexus niestety nie chce współpracować. Aha, bo jeszcze trzeba oderwać z drugiej strony, okej. No i jest, nowy Nexus, wykonany zdecydowanie lepiej od poprzedniego, z lepszej jakości plastików, to jest ewidentne. Czuć, że jest lżejszy, widać, że jest cieńszy, także myślę, że naprawdę dobra robota. Spróbuję go teraz dla Was uruchomić, ale myślę, że to się i tak na niewiele zda, bo po pierwsze jest strasznie duże słońce, a po drugie, żeby uruchomić Nexusa chyba trzeba mieć sieć Wi-Fi, której ja niestety teraz nie mam. Także niestety i tak nic tu nie dam rady zrobić. Oczywiście wszystkiego o nowym Nexusie dowiecie się jak zwykle z mojej recenzji, która myślę, że już niedługo się pojawi. A tymczasem chyba to by było na tyle. Rozpakowaliśmy sobie najnowszego Nexusa 7. Zapraszam oczywiście na recenzję, mam nadzieję, że tam się spotkamy. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, hejka.